sto metrów stylem zmiennym, czyli w kolejności dwadzieścia pięć stylem motylkowym, następnie stylem grzbietowym, potem klasycznym i ostatnie dwadzieścia pięć metrów kraulem. Taki dystans mieli do pokonania młodzi pływacy, którzy rywalizowali w czwartek na basenie Posnania.
Na pewno miałam duży stres na początku, ale później jak byłam już na słupku, to się uspokoiłam, skoczyłam do wody, popłynęłam, wszystko było dobrze.
Czwartek był pierwszym dniem siódmej edycji zawodów pływackich Grand Prix Uczniowskiego Klubu Sportowego Jedynka Poznań. Dwudniowe zawody były także finałem i pewnego rodzaju podsumowaniem całorocznej rywalizacji małych sportowców.
Odbywa się ostatnia edycja, siódma szkolnego Grand Prix w pływaniu. Zawodnicy klas trzeciej aktualnie rywalizują na dystansie sto zmiennym. Muszą zaprezentować się czterema stylami. I dzisiaj nastąpi podsumowanie całorocznego cyklu Grand Prix. Kto zdobył najwięcej punktów w każdej edycji zawodów, ten zostanie zwycięzcą całego cyklu na koniec roku.
Czwartkowe zawody były obsadzone tylko przez klasy trzecie. Kolejny dzień, a tym samym kolejne starty będą wyglądały zupełnie inaczej. Wtedy pływaków będzie znacznie więcej.
W piątek mamy i młodszych, i starszych, i klasy pierwsze, drugie szkoły podstawowej, i klasy piąte, szóste oraz gimnazjalne. I oni również mają zakończenie jako ostatni, ostatni start w, w tym roku.
Tego typu zawody dla trenerów są doskonałą weryfikacją całorocznej treningowej pracy. Poprzez starty i rywalizację swoich podopiecznych można wyciągnąć wiele wniosków.
Dla nas to jest odzwierciedlenie tego, co, co robimy tutaj na zajęciach przez cały rok. Dla dzieciaków to jest duże wyzwanie, duży, duża frajda, bo pomimo tego, że jeździmy gdzieś na zawody zewnętrzne, czy to w Poznaniu, czy poza Poznań, tutaj jednak się muszą zaprezentować przed, że tak powiem, swoją publicznością, przed rodzicami, wujkami, dziadkami, przed swoimi nauczycielami, swoimi tre-, trenerami. Więc myślę, że do tego podchodzą też, że tak powiem, z dużym zainteresowaniem i wkładają to w duży wysiłek, żeby, że tak powiem, na, na naszym podwórku się pokazać jak najlepiej.
Pływacy, którzy w czwartek wskakiwali do wody, mogli liczyć na gorący doping. Na trybunach nie mogło zabraknąć najbliższych, którzy podczas startów najmłodszych bardzo mocno trzymali kciuki.
Czy mały pływak przeżywał trochę te zawody? Był delikatny stres w domu, no przejmował się tym wszystkim?
Sądzę, że nie, a po prostu dla niego pływanie to jest chleb, chleb powszedni ze względu na to, że dosyć często ma zajęcia na basenie. Być może wdrożył się już w to psychicznie.
Ta pasja do pływania wzięła się od pana zainteresowania, czy tak naprawdę syn sam chciał spróbować tego i na tyle mu się to spodobało, że, że uprawia ten sport?
Moje pierwsze kroki też stawiałem na tym basenie, trochę go zaraziłem, a z tego, z tego względu, że, że lubię uprawiać sport, no to, że tak powiem, dzieci zarażam również pasją sportu.
Pierwszy raz przyjechaliśmy na zawody, bo wnuk dopiero nie, od niedawna pływa. I przyjechaliśmy zobaczyć, jak się prezentuje, jak wygląda i, i, i jak mu to idzie po prostu.
Pływanie od najmłodszych lat czym może być dla dziecka? Co to mu może przynieść na przyszłość?
No, na pewno jest to w ogóle uprawianie wszelkich sportów. Ja myślę, że, że ważne jest dla, dla dziecka, bo uczy go dyscypliny, wytrwałości, jakiegoś zaangażowania w jakąś sprawę, także popieramy wnuka.
Start na zawodach dla pływaków to tak naprawdę wisienka na torcie. Aby ją zjeść bez konkretnych przygotowań niestety się nie obejdzie. Już od najmłodszych lat treningi odbywają się praktycznie każdego dnia.
Dwa dni przed zawodami przygotowujemy się do nich, płyniemy to, co mamy płynąć, są nam mierzone czasy. Ogólnie się ścigamy tak jak na zawodach, tylko że bez koronacji. Wczoraj też to było takie przygotowanie, bo jechaliśmy na zawody, wyjeżdżaliśmy tutaj połową ekipy, co tutaj jest. Udało nam się wygrać w sztafetach. No, uważam, że zdobyliśmy zwycięstwo.
Dla was zawodników takie zawody czym są?
Połowie z nas zależy na tym, żeby mieć medal, połowie, żeby się pościgać, połowie, żeby sprawdzić, jaki mamy czas. No, takie.
Czyli każdy znajdzie coś dla siebie.
Tak.
Pływanie nawet już od najmłodszych lat daje wiele korzyści. Trening pływacki to nie tylko poprawienie sprawności fizycznej.
Poza czysto fizycznymi walorami, które są no, no nie do ocenienia, to na pewno dają poczucie dużej dyscypliny, wiary w własne siły, chęć rywalizacji z innymi, umiejętność samoorganizacji w szkole, bo dzieci, jeżeli trenują na etapie już piątej klasy, to są dwa treningi dziennie, muszą odrabiać lekcje, muszą się z tym wszystkim dobrze zorganizować, więc to jest taki dobry start w przyszłość, że nawet jeżeli ktoś nie będzie gdzieś tam kontynuował kariery pływackiej, to jest, to jest, to jest dla nich takie, taka nauka organizacji dnia, organizacji życia i, i, i trzymanie jakichś tam zasad, reguł w, w życiu codziennym.
Zakończenie pływackiego finału Grand Prix na basenie Posnania odbędzie się w piątek. W ten dzień zawody wystartują o dziesiątej i planowo skończą się około godziny trzynastej.